Cześć kochani, z tej strony Talix, no i witam was w kolejnym odcinku z wiadomo czego. No i w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie aktualizację, która była dodana sama już nie wiem kiedy, ale jest to taka aktualizacja, w której są takie fajne kapciochy. O te, y, kapciowe szaleństwo, mega fajne są te kapcie, naprawdę mega fajna rzecz, także sobie ją przetestujemy, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Kapciowe szaleństwo, hejka, zauważyłam, y, że nie, niektórym graczom bardzo się podobają królicze kapcie, a ponieważ uwielbiam zadowolonych klientów, mam poprawną, y, pełnoprawną kolekcję kapci. Y, Znajdziesz w niej aż dwadzieścia zwierzęcych kapci, serio, aż dwadzieścia? Wow! Y, Czterech i różnych rodzin y, psów, kaczek, lwów i y, pand i tak dalej, które są spełnieniem twoich marzeń. Okej, okej, ciekawie się zapowiada. Jest to model z tymi kapciami pandy. Y, Mamy tutaj jeszcze coś takiego i tutaj, tutaj są po prostu ulepszenia, dwa, dlatego wyszło aż dwadzieścia tych modeli, także no zakupimy sobie standardowo, myślę, że lecimy ze wszystkimi, y, albo nie ze wszystkimi, pięćdziesiąt tysięcy, czterysta diamentów i tak nigdy nic nie zrobię z tymi diamentami, także sobie je kupimy. Tamtej za pięćdziesiąt nie, bo mi szkoda końców w sumie. Y, te sobie jeszcze kupimy, kupimy sobie takie kapciochy, takie. No i dobra, ogólnie jestem mega zaskoczona czymś takim. Ile? osiemset? Co jest? Dobra, możemy sobie zakupić jeszcze takie. siedemdziesiąt pięć tysięcy, ja nie mogę. Za dwieście pięćdziesiąt i za siedemdziesiąt pięć. Yy, dobra, załóżmy, że tyle może wystarczy. No i dobra, zobaczmy sobie, jak one w ogóle się prezentują. Najpierw może tak w edytacji, bo chcę się przyjrzeć im z bliska dokładnie, jak one są w ogóle. Ej, ale są sztosik słodkie, naprawdę, ale mi się wydaje, że one są znacznie mniejsze od tych kapciochów króliki, bo te króliki to mi się wydaje, że były znacznie większe, naprawdę, dużo, dużo większe. E, czekajcie, gdzie one były? Tu, a, tutaj, dobra. No, patrzcie, jest różnica, widać tą różnicę, że one są takie duże, a tu mamy takie mini pandy, ale ładne są. Koloru nie możemy zmieniać, y, żadne chyba z tych kapci nie ma takiej opcji, że y, możemy zmieniać kolorów, no ale fajne kapciochy. Sprawdźmy sobie może animację, jaką mają. One są takie malutkie, jak sobie widzicie, w sumie patrzcie, one są takie, no takie w sensie, nie wyglądają tutaj od tyłu jakoś super um, <laughs> na tym skinie, ale jak tak patrzymy sobie na przykład z przodu, to no całkiem fajnie to wygląda, patrzcie, tak z przodu całkiem fajnie to wygląda, ale ogólnie jakoś tak mi niezbyt one podchodzą, w sensie wygląd jest fajny, ale same w sobie jakoś tak na skinie no nie wyglądają zbyt ładnie. Y, tutaj dalej co my... A, tutaj jeszcze mam takie kapciochy, misie, one są naprawdę takie słodziaśne. Bardzo mi się one podobają, jak widzicie. Takie zwykłe misiaczki, no fajnie to wygląda, podoba mi się. Takie bialutkie całe, fajnie pasują, no do tego skina może niekoniecznie, ale do niektórych skinów jak najbardziej będą fajnie wyglądały. Okej, mamy tutaj następnie yy, chyba Ku-, e, ka-, nie, no nie kaczka, to jest kur-, kurczaki, tak, to jest kurczak. No fajne kapciochy, fajnie wyglądają, takie zwykłe, żółte, z takim dziobem. Też w sumie nie mam co się rozgadywać na ich temat. Fajne takie, ale minus taki, że są naprawdę bardzo małe. Mogłyby być takiej wielkości, jakie są te kapcie króliczki. E, tutaj jeszcze mamy, e, coś takiego. To jest też chyba kura, tylko tutaj po prostu, czekajcie. Ej, to to nie jest, nie no, to jest chyba kurczak, a to jest też kurczak, <laughs> nie wiem. Możecie napisać w komentarzu, jak wiecie. E, no i takie też są fajne, w sumie spoko, mi się podobają. E, sprawdźmy sobie tych, bo jestem ciekawa. Wow! Ej, ale te pieski fajnie wyglądają, podoba mi się ten piesek, ładnie jest zrobiony, no ale też szkoda, że takie maleńkie. No i tak na-, naprawdę one w sumie, ka-, te kapcie nie będą zbytnio pasowały do skinów, ewentualnie takie całe białe i tak dalej, ale takie na przykład żółte i tak dalej średnio będą pasować do skinów, ale ładnie są wykonane, tego nie można powiedzieć, są naprawdę bardzo dobrze zrobione. Co my tu jeszcze mamy? Aha, i tutaj kupiłam jeszcze... Co to jest? To jest w ogóle podpisane? Czekajcie. Mm. A, to jest serio? To jest lew? Ej, to nie wygląda jak lew, ale okej. Bez kitu nie wygląda to zupełnie jak lew. No ale fajne są, bo też ładnie wyglądają. Y, one chyba nie były, nie pamiętam ich ceny w sumie. Tutaj jeszcze są takie za dwieście pięćdziesiąt diamentów, ale to w sumie mi szkoda diamentów. Już o, y, kupimy sobie za sto jeszcze taki, bo będę miała dopasowaną liczbę idealną. Nie wiem, po co kupuję te kapcie, skoro i tak w nich chodzić nie będę, ale możemy sobie może skina zrobić jakiegoś. Y, w sensie usuniemy sobie tutaj i podpasujemy sobie mm, skina jakiegoś może do kapci, żeby zobaczyć, jak to będzie pasować. Nie wiem zbyt, jaki skinek by podpasował fajnie pod te kapcie. O wow, ale ładny. Może ten w sumie podpasuje, czekajcie. Mam pomysł, żeby go... Aha, tutaj jest dobra, czyli dobrze to było, ja to obróciłam niepotrzebnie. E, Mam pomysł już, do jakich kapci moglibyśmy tutaj tego skina dać. Czy to jest równo? Chyba tak, patrzcie. Ej, ale to sztosik wygląda. Podoba mi się mega, zapiszmy to sobie. Bardzo ładnie te kapcie wyglądają, mimo to, że to jest skinek taki bardziej na lato, a kapcie zupełnie nie są związane z latem, to ej, patrzcie, jak to fajnie do siebie podpasowało. Mega mi się podoba, spójrzcie, jakie to jest, ej, sztosik. I te kapcie teraz znacznie lepiej wyglądają do tego skina. Wystarczy dobrać kolorystykę po prostu dobrą do tych kapci, no i będą naprawdę one super wyglądać. Podoba mi się ten skinek bardzo. Także możecie go mi tutaj polubić, on jest ogólnie jedenaście dni temu robiony, także możecie mi go polubić, bo dotarł on do małej ilości osób. Ale ładny, naprawdę piękny jest ten skinek, taki na lato idealny, bardzo mi się skinek podoba. Także ogólnie aktualizacja spoko i tak dalej, no ale szkoda, że te kapcie nie pasują do wszystkiego, ale są skiny, jak widzicie, do tego na przykład pasuje bardzo ładnie. Także spoko aktualizacja, oceniam ją tak mm, sześć na dziesięć, myślę, że jest to dosyć dobra ocena. Kapcie są fajnie wykonane, w sensie pod względem wyglądu wyglądają naprawdę ładnie.
No i zakręcimy sobie jeszcze na zakończenie odcinka oczywiście kołami. Nie udało mi się uzbierać niestety na tą y, żyrafę, ze względu na to, że nie wchodziłam przez dwa tygodnie jakieś niecałe na BlockStarPlanet, ze względu na brak czasu po prostu. A nowy sezon mamy już, już niedługo, czyli dokładnie będzie w czwartek, tak. Sezon będzie w czwartek, także no niestety nie udało mi się uzbierać, no ale szkoda, mówi się trudno. Może jeszcze uda mi się jutro wykręcić, to będę miała tą broń, chociaż bo ona fajnie wygląda, ale na tego zwierzaczka niestety nie udało mi się nazbierać. Także no co, moi drodzy, ja myślę, że to byłoby też na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że on wam się w sumie spodobał. Przepraszam was za brak energii na tym odcinku, ale jakoś ostatnio nie mam ochoty nagrywać BlockStarPlanet, ponieważ trochę znudziła mi się ta gierka, chciałabym zmienić właśnie content, także jak macie jakieś pomysły, co byście chcieli na tym kanale widzieć, to dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, no i cześć!